Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek. No a dzisiaj witam was w drugim odcinku z serii Secret Neighbor Jak grać. Dzisiaj zajmiemy się rzeźnikiem, no nie przedłużając, lecimy do jego pierwszej umiejętności. A pierwszą umiejętnością rzeźnika jest hak do mięsa. Sąsiad może rzucić metalowy hak, który może przyciągnąć dzieciaki lub przedmioty yy, oraz wpływać na otoczenie, co zaraz zobaczycie. No i jak widzicie, Butcher może aktywować mechanizmy, czyli na przykład, jak tutaj widzicie, otworzyć bramę lub ją zamknąć własnym hakiem, ale musicie pamiętać, że ma to swój zasięg. Pamiętajmy, że najlepszą umiejętnością Butchera, jeśli chodzi o hak, to przyciąganie, jak teraz widzicie na ekranie. Możecie przyciągnąć dzieciaka do siebie z naprawdę bardzo daleka, jeśli chodzi o e, Secret Neighbor. Kolejną, tym razem szybką, czyli pasywną umiejętnością jest śledzenie. Sąsiad widzi ślady zostawione w powietrzu przez dzieciaki, czyli tak naprawdę dym, który unosi się za wszystkimi dziećmi. No jak widzicie tutaj na załączonym klipie, za każdym z dzieci jest e, szary dym, który tak naprawdę pokazuje, gdzie one są. Jeśli chodzi o ostatnią umiejętność, czyli sztucznego kruka, pamiętajmy, że jeśli zostanie trzy, y, trzy dzieciaki zostaną na mapie, to kruk pokazuje, gdzie jest następny klucz, a jako Butcher możemy stworzyć takiego kruka, ale fejkowego, który tak naprawdę pokazuje losowe miejsce na mapie. Musicie pamiętać, że kruk odnawia się trzydzieści sekund, a hak Butchera siedem. Porozmawiam jeszcze chwilę o staminie Butchera, bo Butcher jest najwolniejszym ze wszystkich trzech neighborów, ale ma najwięcej swojej staminy, więc możecie biegać naprawdę długo, ale najwolniej ze wszystkich, jak już mówiłem, trzech neighborów. Tutaj macie porównanie teraz, e, widzicie Butchera, a zaraz będziecie widzieć Klauna.
Jak widzieliście, klaun biegł tylko kawałek całego biegu rzeźnika, więc jak widzicie, rzeźnik ma najwięcej staminy ze wszystkich neighborów, no ale bieg ewidentnie wolniej. No i co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, czekajcie na pogromców mitów, bo już niedługo. No i co? Ja będę się z wami żegnał. Bez zbędnego przedłużenia. Cześć!